Witam wszystkich ponownie na kanale Moje Domowe Jedzenie. Dziś mam dla Was pomysł na mizerię, ale w zupełnie nowym wydaniu. Jeśli znudziła Ci się zwykła, taka tradycyjna, serdecznie Ci polecam, bo jest naprawdę przepyszna jako dodatek do dań. Zapraszam na przepis. Dokładną listę składników wypisałam również pod filmem. Zaczynam oczywiście od pokrojenia warzyw. Ja mam tutaj ogórki gruntowe. Kroję na takie bardzo cienkie plastry. Ja wcześniej ogórki obrałam. Jeśli ktoś tego nie robi, oczywiście można to pominąć. Ja jednak wolę takie obrane. No i teraz mam czerwoną cebulę. To są takie dwa główne składniki, jakie użyję do mojej mizerii. Czerwoną cebulę kroję w pióra, ale takie nieco mniejsze. I to są te dwa składniki. No i teraz przechodzimy do sosu. No i w misce umieszczam dwie łyżki śmietany, u mnie osiemnaście procent, jedna taka duża łyżka majonezu, łyżka musztardy stołowej, mała łyżeczka miodu, wystarczy mniejsza, jeden średni ząbek czosnku. Tutaj też nie chodzi o to, aby był bardzo intensywny, więc daję tylko średni. No i taką czubatą łyżkę musztardy, tym razem francuskiej, taką z kuleczkami. Świeża natka pietruszki, może być koper, sól oraz pieprz. No i teraz wszystko bardzo dokładnie mieszam i to jest taki sos, który wymieszam z warzywami. Do miski przekładam moje ogórki, następnie przekładam cebulę, no i pozostało nam tylko dodać sos. Dodaję i bardzo, ale to bardzo dokładnie wszystko mieszam. Mizerię jeszcze wkładam do lodówki na około trzydzieści minut, aby wszystkie smaki się fajnie przegryzły i jest gotowa. Serdecznie polecam, nieco inny, ale naprawdę bardzo fajny smak, godny polecenia. Dziękuję za oglądanie i pozdrawiam.